Czy wiesz, że mając tylko dwa hantle możesz zrobić trening całego ciała? Zacznij od bułgarskiego przysiadu. Możesz oprzeć stopę nawet o łóżko. Zrób cztery serie po sześć do dziesięciu powtórzeń na nogę. Teraz zrób rozpiętki na podłodze na osiem do dwunastu powtórzeń w serii łączonej z pompkami do upadku. Zrób cztery takie serie. Na plecy wjedzie podciąganie nachwytem. Możesz nawet podciągać się na framudze od drzwi albo wyjdź na dwór na trzepak. Zrób cztery serie do upadku. Jeżeli nie umiesz się podciągać, to rób po prostu podciąganie negatywne. Kolejnym ćwiczeniem będzie wyciskanie hantlami nad głowę stojąc. Zrób trzy do czterech serii w zakresie powtórzeń osiem do dwunastu. Teraz uginanie hantlami stojąc. Zrób trzy takie serie w zakresie powtórzeń od sześciu do dziesięciu. Możesz polecieć śmiało do upadku. Na triceps zrobimy sobie skull crushery hantlami. No, no ewentualnie wyciskanie francuskie, jak zwał, tak zwał. Zrób również trzy serie w zakresie powtórzeń od sześciu do ośmiu. Zostały nam tylko łydki i brzuch, więc zrób sobie trzy serie w zakresie dziesięciu do piętnastu powtórzeń wspięć na palce jednonóż oraz trzy serie spięć brzucha do upadku.